Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Klienci pytają mnie czasem, jak odróżnić modele Volvo. To proste. Każdy model to inne brzmienie.
<clears throat> Do.
Elektryk do miasta. Zwinny, ekspresyjny. Jak pierwszy dźwięk gamy.
Re.
Trochę więcej przestrzeni, trochę więcej mocy.
Mi.
Mi jak miejskie Volvo. Tylko bardziej twoje.
Fa.
Wchodzimy w suwy. Ulubieniec rodzin.
Sol.
Harmonia komfortu i elegancji. Najbardziej melodyjny S U V Volvo.
La.
Kombi, które wygląda tak dobrze, że śpiewa samo.
Si.
Gdy potrzebujesz przestrzeni dla całej orkiestry.
Do.
Wracamy do początku, tylko mocniej. Nowa generacja Volvo. A jeśli chcesz znaleźć swoje Volvo, zagramy razem właściwą nutę.